Bajeczny kominek dziadka Darka zaprasza na wspólne czytanie. Witam wszystkie dzieci przy bajecznym kominku dziadka Darka. Dziś będzie wierszyk pana Jana Brzechwy zatytułowany Sójka. Wybierała się sójka za morze, ale wybrać się nie może. Trudno jest się rozstać z krajem, a ja właśnie się rozstaję. Poleciała więc na Kresy pozałatwiać interesy. Odwiedziła potem Szczecin, bo tam miała dwoje dzieci. W Kielcach była 2 tygodnie, żeby wyspać się wygodnie. Jedną noc spędziła w Gdyni u znajomej gospodyni. Wpadła także do Pułtuska, żeby się w Narwi popluskać. A z Pułtuska do Torunia, gdzie mieszkała jej ciotunia. Po ciotuni jeszcze Sójka odwiedziła w Gnieźnie wujka, potem matkę, ojca, syna i kuzyna z Krotoszyna. Pożegnała się z rodziną, a tymczasem rok upłynął. Znów wybiera się za morze, ale wybrać się nie może. Myśli sobie, nie zaszkodzi po zakupy wpaść do Łodzi. Kupowała w Łodzi jaja, targowała się do maja. Poleciała do Pabianic, dała 10 groszy za nic, a że już nie miała więcej, więc siedziała 5 miesięcy. Teraz, rzekła, czas za morze, ale wybrać się nie może. Posiedziała w Częstochowie, w Jędrzejowie i w Miechowie, odwiedziła Katowice, Cieszyn, Trzyniec, Wadowice, potem jeszcze z lotu ptaka obejrzała miasto Kraka, Wawel, Kopiec, Sukiennice, piękne place i ulice. Jeszcze wpadnę do Rogowa, wtedy będę już gotowa. Przesiedziała tam do września, bo ją prosił o to chrześniak. Odwiedziła w Gdańsku stryja, a tu trzeci rok już mija. Znów wybiera się za morze, ale wybrać się nie może. Trzeba lecieć do Warszawy, pozałatwiać wszystkie sprawy, paszport, wizy i dewizy, kupić kufry i walizy. Poleciała, lecz pod Grójcem znów się żal zrobiło sójce. Nic nie stracę, gdy w Warszawie dłużej dzień czy dwa zabawię. Zabawiła tydzień cały, miesiąc, kwartał, 3 kwartały. Gdy już rok przebyła w mieście, pomyślała sobie wreszcie. Kto chce zwiedzać obce kraje, niechaj zwiedza. Ja zostaję. A ja z wami się już dzisiaj żegnam. Życzę wam kolorowych snów. Pa, pa. Sponsorem kanału jest właściciel portalu zadyszkę.pl, oferującego ogłoszenia motoryzacyjne za 10 zł.